A teraz omówienie jeszcze zadania domowego. W pierwszym zadaniu, zobaczcie, macie porównać jednostki kwadratowe i znaleźć prawdziwe. Dlatego ja to nazwałam prawda fałsz, bo szukamy zamiany dobrze wykonanej. W górnym rogu prawym macie na czerwono napisaną podpowiedź. Przypominam, ile zer taki wykładnik przy dziesiątce przy zamianie jednostek, tak? No i teraz sprawdzamy, jak poprawnie powinno być to zamienione. Będę zawsze zamieniać lewą stronę i sprawdzać, czy się zgadza z prawą. Jeżeli ja bym miała jeden kilometr kwadratowy zamienić na metry kwadratowe, zobaczcie, mijam dwa, cztery, sześć zer, czyli żeby zamienić słowo kilometr kwadratowy na metr kwadratowy, powinnam napisać dziesięć do szóstej metra kwadratowego. To jest to samo. To i to oznacza to samo, czyli oczywiście tu jest fałsz. Żeby milimetr kwadratowy zamienić na metr, idę w tą stronę, proszę zobaczyć, dwa zera, cztery zera, sześć zer. Czyli jeżeli chcę milimetr kwadratowy zamienić na metr kwadratowy, muszę napisać dziesięć do minus szóstej metra kwadratowego, tak? I wtedy to jest to samo co tu, więc widać fałsz. Tutaj centymetr kwadratowy jest zamieniony na milimetr kwadratowy, tak? Centymetr to jest sto milimetrów, czyli żeby centymetr kwadratowy zamienić na milimetr kwadratowy, powinnam użyć tu dziesięć do drugiej milimetra kwadratowego. Proszę zobaczyć, to to jest to samo co to, jest źle, bo jest minus dwa, czyli jest fałsz. I ostatnie, żeby decymetry kwadratowe przejść na kilometry, dwa, cztery, sześć, osiem, zero mijam, czyli faktycznie jeden decymetr kwadratowy to jest dziesięć do minus ósmej kilometra kwadratowego. To i to to jest to samo i tu się to zgadza, stąd to jest prawda. W kolejnym poleceniu mieliśmy pięćset milimetrów, tam było chyba. W kolejnym poleceniu mieliśmy pięćset milimetrów zamienić na kilometry i zapisać to w notacji wykładniczej. No to znów. Milimetry są tu, kilometry są tu, liczę. Raz, dwa, trzy i trzy, sześć zer mijam. Czyli żeby słowo milimetr zamienić na kilometr, muszę wpisać dziesięć do minus szóstej.
No a pięćset przepisać, tak? To już jest w kilometrach ok, ale nie w notacji wykładniczej. Dlatego rozpisujemy pięćset w notacji wykładniczej. Przypominam, że ta liczba ma być pomiędzy jeden a dziesięć. No to muszę to rozbić. To jest pięć razy sto, a sto to jest dziesięć do drugiej. To jest pięćset inaczej napisane. No i razy dziesięć do minus szóstej kilometra. To jest pięć, a tutaj widzimy te same podstawy, wykładniki dodajemy. Mam sześć długu, jak dwa oddam, będzie dziesięć do minus czwartej. I to jest dobrze zrobione. I trzecie polecenie, mamy znów ocenić prawdę czy fałsz w zapisanych no, na początek tych dwóch nierównościach. Pierwsza to są jednostki masy, kilogramy zamieniamy sobie na miligramy. No to proszę zobaczyć, mamy tak, dwa i pół, ok, razy dziesięć do minus piątej przepisuję i teraz zamieniam słowo kilogram na miligramy. Zobaczcie, kilogram to jest sto, czyli dwa zera, tu jeszcze jest trzecie zero i trzy zera, czyli sześć zer, czyli zamiast tego mogę wpisać dziesięć do szóstej miligrama. No i teraz zobaczcie, co się dzieje. Tu mam dwa i pół, tu mam te same podstawy, wykładniki dodaję, no to mam razy dziesięć, czyli wychodzi dwadzieścia pięć, tu też jest dwadzieścia pięć, czyli to się równa. To nie jest prawda, czyli to był fałsz. Tak, tu jest fałsz. Natomiast teraz w tym przykładzie znów milimetry, tu są kilometry. To ja może sobie te kilometry zamienię na milimetry. Kilometry do metrów jest tysiąc, czyli trzy zera. Potem mijam dec-, decymetry, centymetry, milimetry, czyli znów to jest sześć zer, czyli to mamy cztery przecinek dwa razy dziesięć do minus drugiej razy dziesięć do szóstej i wtedy mam prawo wpisać tutaj milimetry. No to robię tu porządek, tu mam cztery przecinek dwa i tutaj jest razy dziesięć, no i z tego wychodzi do czwartej. No tu jest dziesięć do piątej, zdecydowanie to nie jest prawda, bo wygrywa ta strona, tak? Czyli to również był fałsz. I ostatnie dwie nierówności. Ja wolę zawsze sobie te większe jednostki zamienić, więc tutaj też przejdę z tej strony, czyli mam cztery przecinek jeden razy dziesięć do minus trzeciej i teraz zamiast kilometra chcę napisać centymetry. No to do metra jest tysiąc, decymetr, centymetr, czyli pięć zer, po drodze mijam, czyli dziesięć do piątej i mam prawo wtedy napisać centymetr. No to tu mamy cztery przecinek jeden razy dziesięć do drugiej centymetra. A tu mamy trzy przecinek sześć, ale razy dziesięć do trzeciej, czyli oczywiście ta równość nie jest prawdziwa, to jest fałsz.
No to sprawdzimy już ostatnią nierówność. Mamy dziesięć do drugiej, tak? A tonę chcemy zamienić na dekagramy. Tutaj mamy trzy zera, mijamy i jeszcze dwa zera, czyli to jest pięć zer, czyli mamy razy dziesięć do piątej i mamy prawo wtedy wpisać dekagramy. A to jest dziewięć razy dziesięć do siódmej dekagramów, a tutaj było dziesięć do szóstej, więc widzimy, że tym razem ta nierówność jest prawdziwa. To jest